Jak wyglądał twój związek z Mariettą, bo nie wszyscy wiedzą, że także byliście parą.
O kurczę, a skąd ty wiesz takie rzeczy, Karolina? <laughs>
Robię bardzo dobry research plus intuicja.
Okej, świat jest mały, tak? Wiesz co, z Mariettą to było już 100 lat temu, mam wrażenie, nie? Żeby ci nie skłamać, jakoś 5 lat temu, 5 lat już się znamy. Marietta to jest wspaniała kobieta, bardzo dobra, tylko wtedy akurat trafiła w taki moment, że ja nie szukałem nikogo na stałe, byłem jeszcze młody, jeszcze chciałem się bawić. Także mamy parę pięknych wspólnych wspomnień. No, a teraz jesteśmy przyjaciółmi.
Mówi się, że stara miłość nie rdzewieje.
Marietta miała chłopaka, nie wiem jak to teraz jest, ale była z kimś, więc ja tam nie lubię pchać się na trzeciego, nie.
A kibicowała ci w programie? Czy w ogóle zareagowała jakoś i czy dowiedziała się, że będziesz w hotelu Paradise i w jakimś stopniu na przykład cię wspierała albo to skomentowała?
Tak, ona w ogóle śmiała się, że jak zobaczyła te wszystkie hejty i powiedziała, ty to pewnie to w ogóle zlewasz, masz gdzieś i w ogóle nic się dla ciebie nie liczy. Ja mówię, że nie, no czytam, to czytam, analizuję, ale ja przyjmuję do siebie tylko krytykę taką konstruktywną. Jak ktoś mnie wyzywa po prostu, tak patrzę na to, mówię, okej, dobra, to nic dla mnie nie znaczy. Ale jeśli ktoś napisze jakiś fajny, konstruktywny komentarz, gdzieś odwoła się do zachowania, mówi, co mógłbym zmienić, okej, może czasami warto z tych zdań coś wziąć dla siebie. A Marietta no, ogólnie powiedziała, że super pomysł, że pasuje do idei takich programów i wiedziała w sumie, nim pojechałem na Bali, że wziąłem udział w castingu i nie powiedziałem w jakim dokładnie, ale wiedziała, że coś się święci, a potem powiedziała, że tak myślała, że to jest to, że jednak przejrzała mnie na wylot. Cześć, z tej strony Kamil Piórkowski. Oglądajcie i subskrybujcie Jastrząb Post.